Na warszawskich Targach Książki spotkaliśmy panią Barbarę Stanisławczyk. Pani Barbaro, podpisuje pani najnowszą książkę?
Podpisuję kilka, znaczy trzy moje książki wznowione przez wydawnictwo Rebis, czyli Miłosne gry Marka Hłaski, czterdzieści twardych i Pajęczyna.
I czemu Marek Hłasko?
Bo on jest bardzo interesującą postacią jako bohater literacki sam w sobie. Poza tym, że jest ciekawym pisarzem, ale on mnie bardziej interesuje jako człowiek. Skomplikowany, złożony, na tle tej złożonej też rzeczywistości. Wszystko to razem wydawało mi się niezwykle interesujące. Co mam nadzieję książka potwierdza.
<laughs> No tak, ale e, czy dzisiaj ta postać może młodych ludzi zainteresować?
Wciąż jest dla młodych ludzi dorastających, wchodzących w dorosły świat tak samo interesujący, jest dla nich tak zwanym idolem tak samo, ponieważ te problemy, które on przeżył, teraz młodzi przeżywają trochę na innym gruncie, trochę na innej płaszczyźnie, ale wciąż pierwsza miłość, wciąż pierwszy krok w chmurach, wciąż oderwanie się od dorosłości, wciąż próba usamodzielnienia się i takiego zaistnienia pomimo e, polityki, jaka obowiązuje, mód, trendów i tak dalej, czyli tych wszystkich norm narzucanych dorastającemu człowiekowi. Więc Marek dla nich jest atrakcyjny.
Czy spotkanie z czytelnikami na takich imprezach jak, jak tutaj, czy to jest e, nagroda dla pisarza, czy raczej przykra konieczność, bo wydawca każe?
Nie, to jest przyjemne. To jest przyjemne, jest zwłaszcza kiedy ludzie podchodzą i, i wiem, że wiedzą, do kogo podchodzą i wiedzą, po jaką książkę sięgają, kiedy to nie są przypadkowe spotkania. A takich ludzi ja mam dużo, takich czytelników, którzy znają moje książki i wiedzą, co, co ja robię, o czym piszę. To jest przyjemne.
Czyli, czyli podchodzą i, i jakby widać, że, że czytali, a nie tylko znają panią z telewizji.
Tak, ale tak, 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 to prawda. <laughs> Takich wolę, którzy czytają, jasne, bo piszę dla nich.
A sama pani co, co czyta? Na co pani starcza czasu? Raczej klasycy, czy raczej nowości?
Nie, nowości przeglądam. I muszę z żalem powiedzieć, że poza literaturą faktu, która jakby ten wiek stoi literaturą faktu i myślę, że to jest przyszłość, że, to, że, że właśnie literatura faktu w tym wieku i w minionym zresztą to są, naj, to, to są ważne pozycje. Natomiast gorzej jest chyba z powieścią i tu mam trudność w znalezieniu, znalezieniu powieści dla siebie. Wszystko już niestety było i mimo, że sama podjęłam próbę i napisałam książkę, jedną powieść i być może wrócę kiedyś do tego, to jednak wolę czytać literaturę faktu.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.